Zanetta Stasinska. Kropla miłości. Przesyłam ci kropelkę mojej miłości, żebyś poczuł, jak bardzo kocham cię. Żebyś poczuł to moje gorące uczucie. Na samą myśl o tym aż cała drżę. Żebyś zobaczył, ile dla mnie znaczysz. Ujrzał sny wypełnione tobą i marzeniami. Poczuł to, co ja w sercu i w duszy czuję. Zobaczył to, co ja widzę duszy oczami. Poczuł tęsknotę, co trawi wciąż za tobą. Poczuł to szczęście, gdy ciebie widzę, łzy gorące, które płyną strumieniami, to, co kocham i to, czego nienawidzę. Przesyłam ci kropelkę mojej miłości, żebyś zawsze pamiętał, miły, o mnie, żebyś czuł moją obecność przy sobie, bo kocham cię wręcz nieprzytomnie. Zaszczep tę kropelkę miłości w sercu. Poczujesz to, co ja w duszy czuję. Poczujesz żar ogromnego uczucia i to, jak mocno, gorąco ciebie miłuję. Wypełniasz moją duszę po brzegi. Jesteś każdym moim tchnieniem. Byłeś, jesteś i będziesz do końca moją wielką miłością i spełnieniem. A kiedy już odejdę z tego świata, powrócę i powiem, miłość prawdziwa nigdy nie umiera. Czytał Bogdan Dmowski.